Cześć, tu Taoczin, zagrajmy w League of Legends.
League of Legends.
League of Legends, jeden
League of Legends.
League of Legends.
pies. I gramy grę typu ranked.
Jestem Adam Mały. Zapraszam na...
Ja będę grał w Warwickiem.
Jany Ahonen.
Soul Reapers będzie grał Tristaną. Przywitaj się.
Bo w końcu jest darmowa.
No tak.
A co tutaj Soul Reapers nie masz skórki, wyjdź.
Mawciej będzie grał Kennenem.
Bo ta skórka jest lepsza.
Maciej, powiedz cześć.
Siema.
Tak, facepalm.
Miałeś powiedzieć cześć.
Ale ja powiedziałem siema.
Kurik będzie grał Galio.
Nie będę mówił to, co on mi każe.
Ale ja ogarniam Galio.
<laughs>
Kukuriko Galia Galio.
Ale ogarniam Galio.
Gimper będzie grał... I Gimper będzie grał Anivią.
Jany Ahonen na następnych zawodach cię pokona.
Tak, Dominik 132 będzie grał Malphitem.
Taoczin, jesteś pizda, a nie skok.
<laughs>
A nie Zagrajmer.
Tak. Hostel będzie grał Xin Zhao. Zelimus Masterem i Dodomin.pl Shaco. I Mateusz...
Ale czemu wszyscy się załadowali, a my jeszcze czekamy?
No bo czekamy na Taoczina.
Bo ja ogarniam Galio.
Taoczin musi skończyć te przedstawianie postaci.
No właśnie, no. I Mateusz 132 będzie grał Gangplankiem. Skończyłem.
Healem.
No i co, zaciąłeś wszystko teraz?
Skończyłem. No kurde, dyga.
No.
Tak.
Taoczin.
No weź wyłącz to już.
Zresetuj się.
No tak, fail.
Epic Facepalm.
Ej, no bez kitu to ma być.
Narciarskie.
Zagrajmy w Facepalm.
Zapraszam na skoki narciarskie.
To wszystko przez Mastera.
No tak.
Nie, to przez ich czwartego, czyli przez do Domini.
A skąd wiesz?
No raczej tak, bo on jakiś jest, nie wiem.
No bo są Polacy.
No. Ale chociaż Master się ten doładował, może to przez niego jednak.
Neostrada 64 KB stóp.
<laughs> Ej, to może ja przerwę i włączę, jak już wystartuję.
Takie prędkości w ogóle jeszcze istnieją?
Przerywam i włączę, jak wystartuję. No i wystartowało już, wiadomo przez kogo to było.
O, nie ma junglera.
Było to przez Xin Zhao,
<laughs> Ty suko.
który miał smite'a. No tak.
Chodź, Kurik.
Ogólnie to ja będę junglował.
Nie, ja nie mogę z AP iść.
Chodźcie mnie bronić.
Ja idę na botoma.
No to dobra, to ja mam... Nie.
<laughs>
Dobra, ja mam
Dobra,
Dominik, ty suka.
solo.
ja idę jungle, kupiłem sobie itemy.
Mój Malphite.
Idź Soul Reaperem, ja idę ten. Solo.
To mój las wyciął. No. Gdyby kury jungle. No tak.
Tak, kurik. Welcome. Jest taką kurik jungle.
Patrz. <laughs> Jest Stachu.
Nie możemy mieć dwóch dżunglerów.
No nie mamy dwóch dżunglerów, Kurik se jajarą.
<laughs> Przy telefonie.
No to co Kuryk za itemy kupił?
Mogę healować.
No dobre. O.
A tak serio to kupiłem coś
Piper, tylko chroń tego warda, proszę.
Flix.
Za wszelką cenę.
Zdenajuj go.
Twój stary.
Co sam się kurwa prujesz, czereśniaku? Kurwa, gramy z Wishaverem.
<laughs>
Ty, ale oni cię znają pewnie.
Polak Polakowi takie rzeczy pisze. Typie.
Pola! <laughs> To zobaczę. Jeszcze raz.
No tak.
W ogóle nie wiem, czemu się prułem, że Polak Polakowi, jakby to było coś specjalnego. Grać to grać.
No.
Jestem Adam Małysz.
Na przyszłych zawodach cię pokonam.
Mateusz.
Co ja mam solo lane'a?
Ej no! No.
Ja mam Mateusza.
No, na całe szczęście twoje.
Nie no, top jest solo.
Chyba że chcesz je zamienić.
To ja jestem solo, bo top jest solo.
Mateusz Akonen.
Eee.
Tych zawodników.
Tak, Maciej expa trać. Biega w kół.
Taoczin, jesteś...
Bottom mija cały czas.
Gimperowi trochę gwizdnę.
Ja.
Idź stąd, bo cię gwizdnę.
O, masz gangplanka.
On sparlejował za 77. Ja go z autoataku mocno biję.
<laughs>
No tak, fuck. No nie! No nie!
Czemu na bocie nikogo nie ma?
No nie! No nie! Żyję?
<laughs>
Zdechniesz.
Nie zdech.
O, jest, przyszedł Master Yi.
Nie zdechnę.
No Jezu, Malphite u mnie.
Jesus Christ is so broken. O, kurwa.
Jak ja kocham tego pierwszego golema.
Gdzie Xin Zhao zaczyna dżunglę?
Pewnie na dwóch golemach. Albo...
Nie, na golemie chyba.
Tak, bo Xin nie jest takim hardkorowym junglerem.
Czekajcie, muszę dobić te małe.
No, mamy WTF!
G już ma nie... Ten, Master V nie ma już pół HP.
Czemu tak Master Yi nie ma pół HP i ma zero many? Ale ani raz go nie zaatakowałem.
Pewnie golem zrobił.
Bo bił golemy.
Pojadę bitwę.
No, pozdro failowanie, jak Xin nie był koneknięty.
Xinowi chyba pomagał.
No bo mu ukradł. No tak, Gimper na gangplanku pada.
Ale akcja! Oh my god!
<laughs> Mein God, it's so OP.
No i GZ.
Jajko.
Wiesz, że gdybyś wcześniej Ignite'a rzucił, on by się słabiej halnął i by zdechł.
Trochę nie.
No nie.
Nie no, wcale.
Pojadę bilciny.
Pół sekundy wcześniej byś Ignite'a zarzucił, lol. Omygy rofl XD.
Dobra, będę miał szósty level, się pobawimy z nią.
Ale rofl.
Roll.
Ale już jajko straciłeś.
Roll.
I tak Pyromancer się.
Mfao.
Jana Holen.
Pyromancer.
Acholon.
A nawet.
Ale acholon. Następny zawodach na pewno cię
Aż tam na skoki narciarskie. Ej, potrzebuję szóstego, bo mnie irytuje.
No. No. Fail.
No nie, Mawci wziął Kennena, będzie kill stylowanie.
Flotę.
Ale on szybki jest.
On go nie ogarnia.
Ale ja ogarniam Galia.
No tak, jeszcze mi się LOL zminimalizował.
Bo ja ogarniam Galio.
Stan dwóch, obecnych dwóch.
Tak. Malphite bardziej zielony.
No bez kitu bardziej zielony.
Tylko szkoda, że Malphite w ogóle nie jest zielony.
No, <laughs> mówię.
Ale ten jest.
Niełatwo być zielonym. To mnie znowu szczur.
Przestań mnie czołgu atakować.
Kurde, potrzebujesz tego levela na tego gangplanka.
A zaczął ciebie.
Za dobrze to jest tego filmika. Pipa, pipa.
Pipa, pipa. <laughs> Pipa, pipa.
I dalej nie pamiętasz nazwy filmu, z którego to jest.
No ty też nie.
Ja pamiętam już. Wiem, ale nie powiem.
To powiedz, to ci powiem, czy pamiętasz.
Wiem, ale nie powiem.
No tak, no wszystkie miniony mi wysadza.
Pokemony?
Tak, wszystkie Pokemony mi wysadza.
Wygląda na...
Czyli nic, zobacz, czy przed twoim blokiem nie biega Pikachu.
Taki Pikachu, co ode mnie chcesz?
Tak. Wyjdź z domu, może przed twoim domem napieprzają się magowie.
Co ty chcieć?
Gangplank zaraz ulta będzie miał, uważajcie.
Mhm.
No tak, mana Bóg mi się skończył.
Tak, ty go fidujesz.
Bardzo go poduję.
Czemu go fidujesz?
Nie daj mu w ogóle do expa podejść.
Ja nie mam szóstego levela. Siema. Czekaj. Będę miał szósty level, się z nim zacznę bawić. Teraz jeszcze nie jestem skłonny do zabawy.
Ale ja jestem.
Tak, Gimper useless przed szóstym.
Znaczy zależy od przeciwnika na midzie. Jak przeciwnik...
No chyba, że to Teemo.
Odsuń się, Gimper.
Idź stąd, Taoczin, odejdź stąd, ja go sam zabiję.
Ale ja chcę go zabić.
Nie.
Tak.
To będę go tak...
Ale żeś go przestraszył.
No o, to się mogę bawić. Szósty level, on duty.
Master i Mia.
W ogóle cały bot mnie widzę, a nie Shaco jest tam. Mid mija. Nie, dobra, siedzi tam ten gangplank.
Dobra, kij nim.
Pojadę Bielcina, idź stąd patrz.
Baw się sam.
O, master wraca, idę mu rzucić shurikena powitalnego.
Shuriken puściłem. Mam cię, Mateuszku. A, widzisz?
First blood.
A no tak, bo szósty.
No.
Słyszałem ten magiczny dźwięk ulti.
Mateuszek Tutu.
Tak, Mateusz Puta.
<laughs> Shaco! No tak trafił, kogo on trafił.
Xin Zhao. Buff! Mój buff. My buff.
No tak, przyniósł ci bufa.
My buff, my buff, please, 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 my buff, my buff.
Dawaj.
Twoja łazienka?
Zapraszam na
<laughs> No tak. Moja łazienka.
To jest dobre, że ja dżunglując mogę oglądać was, co wy robicie. Na przykład jak Kurik bez many lata w kółko. I ogarnia Galio.
Ej, uwaga, bo ten Xin poszedł w stronę botu.
Cicho, ja jestem zajęty ogarnianiem Galio.
Ale ja ogarniam Galio.
No bo ja ogarniam Galio.
Ja?
Jest.
KO pod tym.
Z tego co widzę, to tutaj Mawciej dobrze Kennena ogarnia, a nie ty Galio.
No ale ja ogarniam Galio.
No przecież wiem.
No ale ogarniam Galio, nie wiem, o co ci chodzi.
Ej, czy ty, Gimper, mówiłeś, że mam iść na mida?
To jest ranked czy normal? Ranked.
Ranked.
Rank.
<laughs>
O.
Dlatego Malphite'a nie wziąłem, bo mi zajęli, bo to normal.
A, do Dominik.pl.
O, Krita walnął, lol.
Gdyby ten Dominik wygląda, jakby był przemalowany w Paincie na zielono.
Minion.
O, brawo.
O, brechtamy go, brechtamy go, brechtamy.
No ty brechtamy go.
Brech, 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 brech.
A kto jedną?
No, Sin na Executed miał.
Sam się wybrechtał.
A.
Brecht.
Podaj im linka do tego filmiku na YouTube.
No podam. Jak wygramy.
Dobra, nie zabijemy go.
Ajajaj, gdybym tego z shurikena trafił.
Mid mija, uważajcie na gangplanka.
Dobra, będę uważał.
To i tak się robi 2 vs 2 tutaj.
<laughs> Ale na górze nie.
Ale jak wam z ulta wjedzie, to o.
Wow, wow, wow.
O, Gangplank.
Chyba jedzie.
No mówiłem. Sun Reapers to solo.
Na następnych...
No, nie mam skoku! Sekunda do skoku!
Sun Reapers na następnych zawodach się
Będę ogarniasz to.
Reapers na następnych zawodach cię pokonam.
pokonam. Uuu.
Mam!
LOL, jaki zasięg! Jasne.
Padle.
Jesteś pizda, a nie skoczek. Hopsin przyszedł. Się bufem pewnie podzielić. Jany Alone.
Odcięło mi Lola.
Aha.
Tak cię pokonam. Zapraszam na skoki narciarskie. No nie!
Nie dobijesz go. Czemu żeś nie potrzymał tego ulti trochę dłużej?
Nie mogłem trzymać ulti, bo mnie podrzucił. Przerwałem.
To wtedy przerywa?
Tak. W ogóle
Lol.
Nie.
strasznie łatwo moje ulti jest teraz. Gdzie z tym kordelasem?
No i patrz, parle i nie żyjesz.
Kurde, zapomniałem,
No, bo on ma overrange.
Nie ma overrange'a.
że flash...
No z jakiej odległości mi rzuci, mnie ten pod wieżą strzelił.
Szalone jajo.
Ej, Shaco!
No dobra, ale to po prostu zaczęło lecieć, a akurat, że ty tam byłeś, jak to dalej.
Zaczęło lecieć, ale model.
Pan tu nie stał. Tam.
Ale
Ja na Lightning Rushu uciekałem.
O, zabij dragona. Drugi raz.
600 zasięgu ma, więc malutko.
Już.
Mój shuriken też ma 600 zasięgu, bo nawet nie wiem.
Shaco! Gdzie go wciął?
Nie, więcej twój shuriken ma, o wiele więcej.
No, a ja go nawet na ten.
Ej, Shaco mija.
Serio?
On był poza range'em mojego shurikena.
Malphite mija, Malphite mija.
Gdzie jest Shaco? Nie widziałem go.
Uwaga, Malphite mija.
Kurik, on był poza range'em mojego shurikena, a mnie trafił z tego.
Cisza.
Co się dzieje z tym? WoWa wyłączyłem.
O, Xin. O, Great Xin pada.
A ja idę po tamto.
Chodź tu Tao, ty pało.
Nie teraz. O, Soul.
No nie!
Ale Soul Reapers mówi ci graj czym innym.
Ale...
No ale ogarniam.
Niepotrzebnie wbite zrobiłeś.
Ogarniam Tristan.
Ale ogarniam Galio.
Xin
No tak, i asysta. <laughs> Walnąłem w niego full combo.
ma szóste jak lamusa.
Malphite mija.
Gangplank, to tu był Gangplank.
A nie, jest Malphite.
Gangplank gdzieś łazi, nie wiem, może iść na bota, uważaj Marta.
Dobra.
Nie ma też Xina, który był na midzie. To w ogóle uważaj.
Ja.
No ale przyszedł Shaco w końcu.
Uważaj, bo Gangplank tam do ciebie może iść.
No tak.
I dużo innych osób. Na pewno do ciebie idą, cofnij Maciej, no mówiłem ci. Xin jest na midzie.
<laughs> Ale go zdjął!
Go zabił.
Jaki headshot. Uważaj, Maciej!
Masz Lightning Rusha?
Lightning Rush.
I kto tu jest overranged, Maciek?
Ale to było w zasięgu, lol.
No ale chodzi o to, że to jest przesadzony zasięg.
Ale overranged to nie jest przesądzony.
No ale taki mi dali i ja go wykorzystuję. A nie, że komuś dali mniejszy, on zrobi większy.
A to ci psiku.
No trochę.
No tak.
Otrzymasz Taomida?
Ja
Nie, ja muszę
Ja
potrzebuję
skoczyć do
podtrzymam,
pomocy na
bazy.
czekaj, lecę.
topie, bo nie mam many.
Maciej ci przytrzyma.
Się Soul Reapercie, farm się.
Maciej ci przytrzyma. No tak.
Ja tu ogarniam Galio na topie.
I cikaj, podtrzymam ci.
Ej, sprawdźcie, ej.
Master Yi mija. I Shaco też zresztą.
Soul Reaper, sprawdź Dragona, czy nie biją.
No bo Shaco przed chwilą padł.
Soul, sprawdź Dragona.
Stul dziób, głupi wilku. Głupia krowo.
Lolol ma ósmy, tak jak ja prawie.
<laughs> No tak, głupia krowa.
Dobra.
Tylko ja mam 11. Ha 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 ha.
Ja zaraz mam jeden.
Ha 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 ha.
Łahaha, ha, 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 ha. Łahaha, ha, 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 ha. Ha.
Nie wiem, czy nie jest dobra, jest Gangplank.
Maciej, masz ulta?
Gangplank jest beznadziejny.
38 sekund.
Użyj okulta.
W ogóle czemu ten...
Czemu on dostał 200 damage z shurikena?
Pomóc ci z tym dragonem? Będzie szybciej.
Nie, dam radę. Spokojnie dam radę, zostaw. Zostań na lejnie, bo się zdziwią, co się dzieje.
Bo wydygasz to.